Zanim pani do mnie przyszła, była pani brzydka. Nikt nie chciał na panią spojrzeć. Ja panią odmieniłem. Jeśli się to pani nie podoba, proszę wyjść i nie wracać. Ale zawsze wszystkie wracały.
Tak mówił Antoine Cierplikowski, fryzjer wszechczasów, który stworzył współczesną kobietę. Dbał nie tylko o włosy, ale cały wizerunek. Dlatego od ubiegłego roku jest patronem międzyszkolnego konkursu fryzjerskiego, w którym liczy się doskonała fryzura i dopasowanie do niej całego stroju.
To, co robią moi nauczyciele, to właśnie wspominanie tego wielkiego dzieła mistrza Antoine'a. Urodził się niedaleko nas, tu zmarł, też w naszym bliskim sąsiedztwie. Pracownię, którą udało nam się otworzyć, również nazwaliśmy jego imieniem. Także rzeczywiście ten konkurs to jest właśnie takie podtrzymywanie tradycji tego wielkiego mistrza.
O grzebień mistrza Antoine'a walczyły uczennice fryzjerstwa z Błaszek, Działoszyna, Kalisza, Pabianic, Turku, Wieruszowa i Zgierza. Sieradz, czyli gospodarza konkursu, reprezentowały uczennice Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2. Długo ćwiczyłyście?
Powiem szczerze, tydzień ćwiczyłam przed tą fryzurą, więc to jest taki moim zdaniem trochę spontan, bo mam część fryzury, część jeszcze muszę trochę oplanować, ale myślę, że zdążę i będzie wszystko dobrze.
A jaki pomysł jest na fryzurę twój?
Ja mam dwa stożki przygotowane i fryzura będzie bardziej się na boki rozchodzić niż do góry, ale mam jeszcze część włosów, którą planuję postawić tak wysoko.
Co to będzie za fryzura?
To będzie fryzura z kul. Moją inspiracją właśnie były kule, ponieważ jest to taka innowacyjna fryzura. W ogóle kula jest, że zainspirowała mnie kula, no bo ponieważ kiedy zobaczymy na nią, ona jest doskonała, ponieważ wszystkie punkty oddalone są od środka i właściwie jest długość taka sama. W ogóle kulę można zobaczyć w całym naszym życiu, funkcjonuje, na przykład nawet podczas takiej gry w piłkę, ale również wszechświat jest też również otoczony i stworzony na podstawie kul, dlatego postanowiłam, że zainspirowała mnie ta kula i dlatego postanowiłam, żeby we fryzurze też ją umieścić. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A patron tego konkursu, mistrz Antoine, ma jakiś wpływ na to, jak się przygotowujecie do takich konkursów?
Na pewno, chociaż dla mnie to jest inspiracja taka, że on był takim nowoczesnym, miał różne pomysły i na pewno to powoduje, że też mamy różne pomysły takie innowacyjne.
Ćwiczenie fryzur było niezbędne, ponieważ temat tegorocznego konkursu stawiał przed uczestniczkami ogromne wyzwanie. Miały zamienić modelki w rzeźby.
Ponieważ Antoine Cierplikowski był wielkim artystą i szukał swoich inspiracji w muzeach, no i przyjaźnił się z Ksawerym Dunikowskim, który był genialnym rzeźbiarzem.
Rzeźba to jest w ogóle jeszcze kategoria fryzury?
Oczywiście włosy są materiałem, w którym można wykonać wszystko. I teraz przed dziewczynami jest zadanie takie, by z tych włosów stworzyć coś na kształt rzeźby. To może być rzeźba współczesna, a może być też odniesienie do jakichś historycznych rzeźb, archaicznych można wręcz powiedzieć. Także dowolność totalna.
Konkursy to ważna część przygotowania do pracy zawodowej i konkurowania z innymi fryzjerami. Jednak konkurs o grzebień mistrza Antoine'a to coś więcej.
Żeby rozwijali swoją pasję do fryzjerstwa, mogli się pokazać, wykazać. To też świadczy o ich kreatywności, takie przygotowywanie do konkursu. Muszą wpaść na pomysł, muszą same tą fryzurę wymyślić, dobrać strój, dobrać makijaż, więc naprawdę dużo daje udział w takim konkursie.
Wymyślić wcale nie jest łatwo, wykonać zapewne jeszcze trudniej, szczególnie kiedy model włosów ma niewiele.
Niewiele ma na głowie, ale za chwilę będzie miał wiele, także musimy troszeczkę poczekać i ocenić finał, znaczy finalny efekt tak naprawdę.
Na finalny efekt trzeba było czekać 3 godziny, bo tyle miały uczestniczki na uczesanie i wystylizowanie modelek i modeli.
Działaniom młodych fryzjerek z zainteresowaniem przyglądali się koledzy ze szkoły. Niektórzy z odrobiną zazdrości, zwłaszcza kiedy na głowie Sebastiana pojawił się piękny zielony gekon.
To jest osobiście mój brat i mi się osobiście bardzo podoba, jak jest jedynym w ogóle chłopcem, nie?
Ale twoja do domu go nie wpuści, jak tak będzie wyglądał.
Ale no do domu nie wejdzie, no. <laughs> Ja zwierząt nie trzymam w domu.
Nie ma szans.
Ale uważasz, że to jest fajne, żeby bawić się w ten sposób?
Bardzo fajne. Tu w ogóle nikogo nie widzę, tu wszyscy właśnie tam drzewa, coś tam widziałem, a on ma zwierzę na głowie. <laughs> To jest w ogóle coś innego.
Marta Pełka miała zadanie utrudnione, bo nie mogła wcześniej przećwiczyć fryzury.
Pierwszy raz, w sumie łatwiej niż się wydaje, ale debiut w końcu, także.
No właśnie, to jest w przeciwieństwie do pozostałych uczestniczek fryzura na włosach, z których wydawałoby się niewiele można zrobić.
Tak, ale to są pozory. Mimo że były krótkie, da się wiele zrobić takich włosów, także mam nadzieję, że wszystko wyszło tak, jak miało wyjść.
A ty jesteś zadowolony z tej fryzury?
No bardzo. No to moja miłość to robiła, to muszę być zadowolony.
Ale brat mówił, że podobno nie wpuści cię do domu w tej fryzurze.
Znaczy ja mam klucze, więc to jest tak jakby ode mnie zależy to wszystko.
Gekon mimo sympatii publiczności nie przyniósł Marcie nagrody. Jury miało naprawdę trudne zadanie, ponieważ poziom umiejętności uczestniczek był bardzo wysoki i wyrównany. Jurorzy oceniali kilka elementów, które wpłynęły na końcowy efekt.
Oczywiście czystość pracy, talent młodych fryzjerów. I w sumie tak naprawdę to talent.
Jury przyznało wyróżnienie i nagrodę Cechu Rzemiosł Różnych w Sieradzu Paulinie Beskiej z Zespołu Szkół Technicznych w Turku. Kolejne wyróżnienie i nagrodę ufundowaną przez Ochotniczy Hufiec Pracy w Sieradzu i Centrum Nauki i Biznesu ŻAK otrzymała Julia Śnieguła z Zespołu Szkół Zawodowych w Kaliszu. Trzecie wyróżnienie i nagrodę hurtowni fryzjerskiej Helen Beauty zdobyła Klaudia Owczarek z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 w Sieradzu.
Trzecie miejsce i nagrodę dyrektora Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 w Sieradzu wywalczyła Karolina Skrobiszewska z Zespołu Szkół nr 3 w Pabianicach. Nagrodę prezydenta miasta Sieradza i drugie miejsce jury przyznało Bognie Wiskulskiej z Zespołu Szkół w Działoszynie. Drugi międzyszkolny konkurs fryzjerski o grzebień mistrza Antoine'a wygrała reprezentantka gospodarzy Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 w Sieradzu Estera Kozielska. Otrzymała statuetkę i nagrodę starosty sieradzkiego. Wszystkie trzy laureatki pojadą także na szkolenie w salonie Legrand w Łodzi.
Jestem zaszokowana. Na pewno to jest otworzenie kariery przede mną, jakieś możliwości, pokazanie, że naprawdę mam jakieś zdolności. Uświadomiło mi to trochę, dałam taką pewność siebie. No jestem bardzo, dziękuję, jestem bardzo zdziwiona.
Czy to jest wygodna fryzura?
Tak. Powiem, że na co dzień bym tego nie uczesała, ale bardzo, bardzo wygodna.
A przepraszam bardzo, a co pan prezydent robi tej modelce?
Nic nie robię, tylko jesteśmy pełni podziwu, że w tak idealny sposób są poukładane te włosy. To jest rewelacyjna sprawa. Ale pani mówi, że to jest kwestia ćwiczeń i doświadczenia. Tak? Jest siła.
To się wpisuje w markę Sieradza, czyli kontynuowanie dzieła Antoine'a Cierplikowskiego, prawda?
No tak sobie myślę, że chyba jak patrzyłem tutaj na te fryzury, ale szczególnie na tą, która wygrała, to myślę, że Laurent Philippon, który był u nas w tegorocznej edycji festiwalu Open Hair, myślę, że nie powstydziłby się. Jest potencjał w Sieradzanach.
Tym bardziej mnie jako włodarza i nadzorującego tę szkołę cieszy to, że tutaj akurat w tej szkole jest ten konkurs. Jest to promocja dla tej szkoły, a tym bardziej jeszcze mnie cieszy, że absolwenci tej szkoły wygrywają takie konkursy, co jest naprawdę budujące.
A odważyłby się pan na przykład na taką fryzurę, jaką miał ten jedyny model?
To znaczy, może ja bym się osobiście nie odważył, ale zabrakło mi właśnie tutaj jednej rzeczy, jakiejś nagrody czy wyróżnienia dla tego modela, bo był jakby nie było jedyny tutaj z panów, który, że tak powiem, dał się namówić na taką fryzurę i chwała mu za to.
Połączenie nauki i rywalizacji z dobrą zabawą sprawiło, że młode fryzjerki chętnie przyjeżdżają do Sieradza. Jest więc szansa, że także za rok będą mogły uczestniczyć w międzyszkolnym konkursie fryzjerskim o grzebień mistrza Antoine'a.